Witam wszystkich. Kochani, Święto Trzech Króli. Skąd takie święto na ziemi? W kraju bez królewia, w kraju, którym króla nie ma, przyszło nam świętować obcy króli. Jakiegoś Melchiora, Baltazara, Kacpra. Skąd się wzięli? Ki diabeł ich przysłał? Kochani, naprawdę przysłała ich iluzja. Czym jest iluzja? Iluzja jest magią. Iluzja jest czarami. Iluzja jest okultyzmem. Iluzja jest satanizmem, który chodziło o to, abyśmy my, jako boskie istoty, czcili taki świat na ziemi. Po co to było? Kochani, tym samym udowadnialiśmy, że jako boska świadomość nie jesteśmy w stanie przyjąć autentycznego królowania taką miłością serca na ziemi. Zaprzeczaliśmy sobie, właśnie kultywując ten, te święta. Kochane, pisałeś na drzwiach K M B i tym samym <clears throat> zapraszałeś w swój dom iluzję. Coś, czego nie ma. Wprawdzie <laughs> plagiat, jakim Biblia jest w Egipskiej Księgi Umarłych, wspominał o tym, że przybyli magowie, ale których można było utożsamić z astrologami, co jest w sumie tym samym, bo astrologia jest rodzajem podania nam widzenia fałszywego nieba, że ono jest takie, że prowadzą nas gwiazdy, że to gwiazdy nas zapowiadają, ale jako boska świadomość już wiesz, że to ty wszystko tworzysz. Dlatego, dlaczego magowie? Dlaczego mieliśmy w swój, w swój dom przyjąć magów? Bo mieliśmy przyjąć czary, bo mieliśmy przyjąć satanizm, okultyzm i nieprawdę. Religia, którą mieliśmy ugruntować swoje serce, którą mieliśmy znakiem krzyża przekreślić swoją boskość, zamknąć swoje serce, e, miała za zadanie podać nam zaprzeczenie, że to my kultywujemy ten świat śmierci, ten świat iluzji. I dlatego magowie wprosili się w nas dom. I diabeł ich nadał. Hm.
Episkopat. Episkopat zlecił to dla podwładnych, którzy zasiadają w sejmowych ławach, dla prezydenta, który miał to przyklepać. I tak powstał świat nieprawdy. Tak magowie zagościli legalnie w naszych domach, a mm, pasibrzuchom przybyło jedno święto, bo to jest okazja, że ileś owieczek przyjdzie do kościołów wybudowanych długo po odejściu Joshuy, Joshuy i przybędzie mamony, przybędzie kasy. To jednak jest już drugoplanowa efekt siewu tego wszystkiego, co magowie posieli. Przyjrzyjmy się, jakie, jakie dary przyjmujesz, przyjmując magów do domu. Powiedziano, że przynieśli mirrę, że mamy w zjednoczeniu, jakim Joszua jest w naszych sercach, jaką miłość przyniósł, przyniosło nam ponowne zejście Zeusa w łono Matki, w łono Marii Gai, którą, która ponownie dała szansę ziemi, aby odrodziło się światło. To oto my mamy przyjąć właśnie światło jako kadzidło od magów, że mamy przy, przyjąć od nich boskość. Kochani, on był boskością. Joshua w całej swej krasie jest boskością. Że oto ma przyjąć od magów złoto jako władzę nad światem. Kochani, jak się bliżej przyjrzymy yy, współczesnemu światu, to religii chodziło o to, aby przejąć taką właśnie y, dosłowną władzę nad światem poprzez panowanie nad narodami, poprzez to, że prezydenci, królowie tego świata dosłownie uklękną przed bestią. Uniżą się do tego stopnia, że uczynią znak bestii i uklękną przed panami tego świata, którymi magowie tutaj się pojawili. Powiedziano, że jest ich trzech, ale skąd ten wymysł, że nawet ta księga y, y, śmierci, nie testa, czyli testament, już z samej nazwy mówi, nie podaje ich liczby. Różne mity, różne przekazy mówią, że było ich dwóch, że było ich sześciu, że było ich nawet dwunastu, a my raptem ustalamy i czcimy to jako prawdę.
A ja ci mówię, a skąd wiesz, kim oni byli i czy byli w rzeczywistości? Czy <laughs> Joshua, Joshua w całej swym pięknie potrzebował darów z zewnętrznego świata? Czy miłość potrzebuje tego, aby ktoś ukląkł przed niej, przed nią w stajence? Zobaczcie, jak zmyślnie, że miłość to może żyć tylko w stajence. Natomiast magowie tego świata, którzy celebrują przeróżne rytuały, mienią się bogactwem, mienią się zaszczytami, panują nad tym światem, głoszą <laughs> rezurekcyjne kazania, ale naprawdę ani krzty tej miłości nie mają w sobie, nie mają w swoim sercu, bo są zaprzeczeniem, są tylko zwiastowaniem świata iluzji, który my sobie stworzyliśmy. A gloryfikując, świętując te święto, dosłownie zaprzeczaliśmy sobie, swojej boskości, że taki świat nadal tolerujemy w naszym świecie. W świecie piękna, w świecie Słowian, w świecie, gdzie mamy piękne swoje tradycje, w których moglibyśmy się cieszyć, pokazywać światu, jak jesteśmy pięknym plemieniem, jak jesteśmy przykładnym plemieniem, to my skazaliśmy siebie na lenno, na jurysdykcję Watykanu, na przynależność do niego i głowa obrana demokratycznie ma uklęknąć i nakazać to, co partia mu podyktowała, co podał mu episkopat. To są ważne słowa. Masz to dostrzec i coraz więcej ludzi w naszym świecie to dostrzega, ale jednak ci, co klękają przed tym, gloryfikują to. I tak tworzą, dosłownie tworzyliśmy w taki sposób bestie. Dlatego w chwilach tak ważnych, wielkiej przemiany, która się dokonuje, ty w swoim sercu masz odnaleźć autentyczne moce, że mój świat wypływa z mego wnętrza, z mego piękna, że ja tym pięknem przeobrażam to, dlatego pryskają z mojej świadomości programy, które wiele lat po odejściu Joshuy do Kaszmiru, do Indii, gdzie salwował się na, na ten moment rodzajem ucieczki, że zobaczył, że świat nie jest jeszcze gotowy naprawdę, że ci sami ludzie, co przyjmowali jego światło, co przyjmowali jego y, niesamowite wypowiedzi proste dla, dla prostego pasterskiego ludu, za moment y, ścigali go jako zło.
Bo byli opanowani, bo byli głęboko przeniknięci iluzją, że świat ten pokazuje, jak włada nad ludźmi, bo chodziło o to, aby takiego Boga, dewianta, psychopatę, który jak się wkurza, to zalewa wszystkich potopem. Dzieci winnych, niewinnych, wszystkich karze, jest surowy, że karze poprzez <laughs> siedem pokoleń zapowiada karanie synów za winy ojców. To jest nazizm, kochani. I takiego Boga to ty stworzyłeś, to ja go stworzyłem, dlatego ja go rozpuszczam. Ja to miłość, ja to autentyczna kreacja, dlatego znika <laughs> program, który wiele, kilkasetek lat po odejściu Joshuy z ziemi, z Jeruzalem, został ludziom stworzony i podany jako mit. Nie jest tajemnicą, że właśnie mitami, tak jak dzisiaj telewizją, to wówczas mitami władano światem, dlatego je tworzono tak, aby u podstaw ich była nieprawda, abyśmy czcili nieprawdę, abyśmy to, co buduje, budujemy, widzieli, że to jest piękne, natomiast to wszystko było budowane fałszywie na iluzji. Kochani, dlaczego tego nie dostrzegałem? Dlaczego tego nie dostrzegałeś ty? Dlatego, że sam byłeś pochłonięty iluzją. Iluzja to też rodzaj hipnozy. Kiedy uczestniczysz w ofierze, wchodzisz w rodzaj hipnozy. Ten świat magii ogarniał ciebie dosłownie magią i nie widziałeś, że uprawiasz czary, że te czary świętujesz <clears throat> właśnie relikwiami, że <clears throat> piciem krwi, zjadaniem ciała, że świętujesz na kościach magów, że w wielu kościołach są relikwie tych magów. Kochani, zapewniam cię, że nikt ich nie widział na oczy. Natomiast w wielu kościołach obłudy w końcu tej rzeczywistości, która nastąpiła, są kości tych magów. Tak jak chociażby napletek Joszuy jest w kilkunastu przynajmniej świątyniach, tak zwanych świątyniach na ziemi. I tak celebrowaliśmy nieprawdę. Joshua nigdy nie był obrzezany. Zaprzeczyłby prawdzie, kiedy chciałby okaleczyć swoje ciało. I takim okaleczeniem jest święto magów. Kiedy świętujemy magów, że oto oni się pojawili, że ich zapraszamy w swój dom, że ich czcimy, zaprzeczaliśmy prawdziwej miłości. Bo miłość jednak masz odnaleźć w sercu. Masz odczuć, że kochasz autentycznie siebie, że w taki sposób kochasz wszystkich, że jesteś światłem życia, że jesteś czystą miłością i całe tworzenie świata wypływa z mojego serca, że jestem tak piękny, że jestem tak cudowny i w ten sposób podnosisz swoją świadomość, narasta twoja świadomość, czujesz, że nie potrzebujesz szukać wiedzy w programach umysłów, które cię przekodowywano, żeby, abyś czytał księgi, abyś y, przekodował się czarną energetyką, która wprowadzała tam rodzaj chipów, a ty stawałeś się sterowalną owcą, że na dźwięk dzwoneczka szedłeś i składałeś bałwochwalczo Bogu psychopacie ofiarę. Z kogo ją czyniłeś, pytam ciebie. Kochany, czyniłeś ją siebie. Tym barankiem byłeś ty. Bez obrazy dla baranka, dla, dla zwierząt, które są cudowne, które są wielką pomocą e, Matki Ziemi. Jednak e, ty masz sobie oprzytomnieć, że jesteś doskonały. Barankiem uczyniłeś siebie, dlatego światy śmierci, światy magów kpiły dosłownie z nas. Z boskich dzieci Matki Gai, które upadły tak nisko, że padały na kolana, że modliły się do wyimaginowanych obrazów, do e, Izydy, którą zastąpiono Marią, która trzymała na rękach Horusa, którego dalej mieliśmy czcić i podanego nam w symbolice I H S. A teraz oto, żeby nie było za mało, dodano ci K M B. A ty jako ofiara magów, jako podarunek dla świata śmierci, napisałeś to na swoich drzwiach, że magia ma tu wstęp, że to magii powierzasz siebie, że powierzasz swoją rodzinę, że ją zapraszasz do, do swego domu. Uwierzyłeś w gusła, uwierzyłeś w zewnętrzne moce, że one oto mogą cokolwiek zmienić w twoim życiu. Kochany, a ja ci mówię, że jedyną zmianą jest miłość i ty też możesz ją w sobie odnaleźć. Kocham cię.